Szanowni Państwo, punkt pierwszy paragrafu czwartego rzeczywiście ogranicza nam do prowadzone przez gminę Bełżyce. Jak rozumiem, tutaj poprawiamy punkt czwarty, podpunkt drugi, litera A. Natomiast nie widzę poprawki również do punktu pierwszego, prawda? Więc w punkcie pierwszym również należałoby wprowadzić poprawkę. Po pierwsze, gimnazja już nie istnieją, w związku z tym powinniśmy zostawić zasięgiem szkoły podstawowe prowadzone na terenie gminy Bełżyce. Tak. Dobrze. W związku z tym poproszę ewentualnie też przewodniczącą Komisji Oświaty, bo moglibyśmy się tego zastanowić się i może ogłosimy króciutką przerwę. Zastanówmy się, jak szybciutko rozwiązać ten problem i wrócimy po przerwie do tego tematu.
Mogę ja jeszcze pytanie do tego?
Dobrze?
Panie Przewodniczący, też do tego.
Panie Przewodniczący?
Tak, ogłaszam 5 minut przerwy.
Do tego samego mam jedno pytanko, króciutkie. Mogę?
Dobrze, proszę, ale króciutko tylko i ogłaszamy przerwę 5 minut.
Bardzo króciutkie, to jest pytanie. Ja również nie uczestniczyłem w pracach Komisji Oświatowej. Mam tylko pytanie, czy uzdolnienie to dotyczy również dzieci uzdolnionych sportowo? Nie.
Dobrze, w takim razie ogłaszam 5 minut przerwy.